Witam czytelników bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Warto Przeczytać. Izabela Frączyk, absolwentka Akademii Ekonomicznej w Krakowie oraz Wyższej Szkoły Handlu i Finansów Międzynarodowych w Warszawie, autorka kilkunastu powieści, które zostały ciepło przyjęte przez czytelników. Jedną z nich jest dylogia Śnieżna Grań, opowiadająca o rodzinie Stachowiaków, od wielu lat zarządzających stacją narciarską na Podhalu. Jest to pełna humoru i wzruszeń opowieść o miejscu, gdzie moglibyśmy być gośćmi, a najchętniej pozostalibyśmy na dłużej. Dylogia Izabeli Frączyk, Śnieżna Grań, pierwszy tom, Za stare grzechy i drugi, Pół na pół. Oto fragment pierwszego tomu. Rozdział pierwszy. Lola od niechcenia szurnęła szeroką szuflą. Śnieg był wyjątkowo mokry i ciężki, więc z wysiłkiem przepchnęła koniec podjazdu i rozprostowała obolałe plecy. Tego dnia kilku początkujących kursantów dało jej ostro w kość. Pół biedy, gdy uczyła dorosłych, którzy po paru konkretnych zaleceniach i odpowiednim ustawieniu nart przy niewielkiej pomocy byli w stanie samodzielnie pozbierać się po upadku. Ale dzisiaj trafiła się jej trójka wyjątkowo mało utalentowanych nastolatek, które w przewracaniu się i głośnym piszczeniu na cały stok upatrywały kwintesencji nauki narciarstwa.
Nie pamiętała, żeby kiedykolwiek musiała aż tyle razy dźwigać kursanta i tyle razy w ciągu jednego dnia zaciskać zęby, by powściągnąć swój niewyparzony podhalański jęzor. Wielkie i ciężkie płaty śniegu sypały się z nieba bez opamiętania, a jej brat, jak na złość, akurat tego dnia musiał zaliczyć jakieś kolejne techniczne szkolenie. Mamy, jak zwykle, zajmowało gotowanie, a sezon praktycznie się kończył. Było już za późno, żeby zatrudnić kogoś do pomocy. Tak rozpoczyna się rodzinna saga o Stachowiakach. Zapraszam do przeczytania dylogii Izabelli Frączyk Śnieżna Grań, wciągającej sagi rodzinnej.